Słuchajcie, mam tutaj na stole lampę do, do Audi A trzy. To jest model po liftingu. Lampa full LEDowa. Ona jest na sprzedaż. Lampa jest kompletna, czyli posiada, zobaczcie, co jest ważne, bo rzadko kiedy są lampy kompletne. Posiada wszystkie moduły, dekle. Mamy jeża, mamy obydwa moduły wyłącznie z komputerem sterującym, dekielki, uchwyty, nic jej nie brakuje. Jest w pełni sprawna, jest w wersji europejskiej, co ważne. Tutaj już Wam pokazuję oznaczenia. No dalej. I teraz e, co jest, jeszcze może powiem o zalecie, <laughs> bo lampa jako nowa została oklejona folią P P F i ta folia cały czas tutaj na lampie jest. Można ją, można ją zdjąć. W tej chwili no to cały czas zabezpiecza ten klosz, ten orgi-, oryginalną powłokę. Te jakieś tutaj, e, jakieś tutaj uderzenia po kamyszkach to są, to są tutaj na folii P P F i po zdjęciu tej folii klosz cały czas, cały czas będzie jak nowy. E, jedyny mankament tutaj, który, co się stało, co się wydarzyło, e, była kolizja autem i w tym miejscu, czyli pod linią zderzaka, nastąpiło pęknięcie, e, tego klosza. Klosz nie jest wymieniony, on jest tutaj pospawany. To jest szczelne, jest zalany plastikiem, tego nie widać po zamontowaniu i, e, nie przeszkadza w użytkowaniu, e, tej lampy. Jeżeli to komuś przeszkadza, tak bardzo w głowie mu siedzi, że coś tam było przy tym robione, ten klosz można wymienić. W tej chwili ta lampa w takim stanie, w jakim jest teraz, kosztuje dwa tysiące osiemset, gdzie no trzeba wziąć pod uwagę to, że same moduły raz, że są ciężko dostępne, a jeżeli są do kupienia, no to są warte ponad, grubo ponad tysiąc złotych. Tu jest cała kompletna, e, lampa gotowa do założenia w cenie dwa tysiące osiemset i mm, można zakupu dokonać na stronie autolampy, autolampy bazarek, bazarek kropka p l.